To jest otwarcie dnia w T V N dwadzieścia cztery. Biznes i świat to najważniejsze informacje ze świata i gospodarki, ale także tej gospodarki, która dotyczy bezpośrednio państwa kieszeni. Rząd zmienił ozusowanie umów, został przegłosowany przez Sejm. No i teraz zobaczymy, czy to dobra, czy zła decyzja. A ocenią to Wiesława Taranowska, wiceprzewodnicząca O P Z Z. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz pan Grzegorz Baczewski, Konfederacja Lewiatan. Kłaniam się.
Dzień dobry.
Drodzy Państwo, chciałabym rozpocząć naszą rozmowę od takich dwóch cytatów, które znalazłam wczoraj na forach, przygotowując się do rozmowy. Bardzo Wam dziękuję, drodzy politycy. Dzięki ozusuwaniu umów zleceń zarobię około trzydzieści procent mniej. Ciekawe, jak utrzymam swoją rodzinę. I drugi, młody, dwadzieścia trzy, podpisuje się. Mam dwadzieścia trzy lata i cieszę się, że pracuję na umowę zlecenie. Dzięki temu zarabiam więcej. Państwo nie kradnie moich ciężko zarobionych pieniędzy. Nie liczę na emeryturę od państwa, ale dzięki temu, że zarabiam więcej, stać mnie na prywatnych lekarzy i prywatne ubezpieczenie.
Takich, którzy to piszą, jest naprawdę niewielu. Bardzo wiele osób pracuje właśnie na te umowy śmieciowe w zupełnie innych zakładach niż tutaj z tych, z tych wypowiedzi wynika. Przede wszystkim bardzo słabe uświadomienie każdego obywatela młodego, który po prostu daje się naciągać, pracując na taką formę zatrudnienia. Przede wszystkim y, proszę zauważyć, jak jest oskładkowane te umowy. Każda umowa, y, pracodawcy, wykorzystując sytuację, zatrudniają takich pracowników na pierwszą umowę powiedzmy za sto złotych, a następny jest, następna umowa już nieozusowana jest za dwa tysiące. Osoby, które tak piszą, kompletnie nie zdają sobie sprawy z tego, jak będzie wyglądał ich los w przyszłości, jaką będą mieli emeryturę. Ja rozumiem, że no, o dzisiejszym, ale tak, no dzisiaj mam, ale kto mnie utrzyma na starość?
Ale myślę o dzisiejszym dniu bieżącym.
Kto nazbiera na moje składki ubezpieczeniowe?
A kto mnie utrzyma dzisiaj, pytają ci młodzi ludzie.
No przepraszam, ale dzisiaj to trzeba przede wszystkim rozmawiać z pracodawcą, żeby za taką formę płatności dawał dla pracownika wynagrodzenia, żeby można było godnie za nie wyżyć. Ja rozumiem osoby, które mają mało, ale też trzeba pomyśleć o tym, co będzie w przyszłości i kto mnie utrzyma.
Zaraz zwrócę się do pracodawcy, tylko słowem wyjaśnienia. Właśnie pani mówiła o tym, że dotychczas było tak, że pracodawca zawierał dwie umowy. Jedną na przykład na pięćdziesiąt złotych, dru- drugą powiedzmy na dwa tysiące złotych, ale składkę odprowadzał tylko od tej za pięćdziesiąt złotych.
Nawet trzy. Mamy takie przykłady. Od tej za pięćdziesiąt złotych.
Ta druga nie była już oskładkowana. Teraz będą do wysokości płacy minimalnej, czyli jak
Tak.
Zgadza się.
dobrze pamiętam, około tysiąc osiemset złotych teraz, tak?
tysiąc siedemset
tysiąc siedemset pięćdziesiąt
Dziewięć.
pięćdziesiąt od przyszłego roku.
roku.
Czy pracodawcy będą obcinać pracownikom pensje albo nie będą dawać podwyżek, dlatego że doszło do ozusowania, czyli te około trzydzieści procent trzeba będzie odprowadzić do instytucji państwowych?
Myśmy analizowali tą kwestię, kiedy pojawił się ten projekt, jakie będą możliwe Scenariusze przystosowania pracodawców, którzy funkcjonują w tych branżach, w których umowy zlecenie są wykorzystywane często. To częste wykorzystywanie wynika z niskiej produktywności miejsc pracy i jak przyjrzeliśmy się tym umowom, one się koncentrują przede wszystkim w takiej sekcji P K D jak administrowanie i działalność wspierająca. I mam tu na myśli przede wszystkim takie firmy jak ochrona, sprzątanie, utrzymanie zieleni, e, również catering, e, gastronomia.
Co to po ludzku znaczy? Wielu dziennikarzy, studentów.
E, dziennikarze na umowach o dzieło, e, a studenci tutaj się nic nie zmienia. To znaczy nadal będą korzystali z tej preferencji dotyczącej nieskładkowania umów.
Ale czy państwo, bo będzie taka pokusa, tak?
Natomiast scenariusze przystosowania zależały...
Bo to są koszty pracy dla państwa, które musicie ponieść.
Tak, to są koszty, ktoś to musi, ktoś to musi ponieść i myśmy zwracali uwagę przede wszystkim na to, że trzeba te zmiany wprowadzać stopniowo, żeby skutki społeczne były możliwie najmniejsze. Znaczy po pierwsze trzeba było zadbać o to, żeby w prawie zamówień publicznych e, zmieniły się zasady wyłaniania oferentów, żeby to nie był dyktat najniższej ceny wyłącznie i żeby już e,
A co to zmienia?
Ale bardzo dużo zmienia.
bardzo dużo zmieni. Poza tym w, w tym prawie dbaliśmy, zadbaliśmy o taki zapis, żeby z, konieczne było zawieranie umowy o pracę, kiedy charakter pracy tego wymaga, a robocizna była kalkulowana na podstawie co najmniej płacy minimalnej.
Bardzo.
To znaczy wiele firm chciałoby funkcjonować na rynku, który jest przewidywalny i w którym nie ma takich działań, które można uznać za nieuczciwą konkurencję czy dumping socjalny, mówiąc inaczej, czyli zaniżanie kosztów.
A czy pani, pani Wiesławo zgadza się z tym stanowiskiem pracodawców? Bo ja cały czas tutaj opieram się na tym, co mówią zwykli ludzie, czyli o ich codzienności, że pracodawcy rzeczywiście nie będą oszczędzać teraz na tych pracownikach, że zamiast dać mu dwieście trzysta złotych podwyżki, to on teraz te dwieście trzysta złotych będzie musiał odprowadzić do zusu, N F Z u i tak dalej.
Ta ustawa to jest kompromis zawarty między pracodawcami a związkami zawodowymi. My pracowaliśmy prawie dwa lata nad, nad tym, nad tym rozwiązaniem.
Ale czy jest taka gwarancja?
My jako Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych uważamy, że każda praca powinna być opodatkowana, bo pracownik, prawda, opodatkowuje się na umowę o pracę wysokimi kosztami. Natomiast ta nieuczciwa konkurencja, zatrudniając na umowę śmieciową, właśnie na tym oszczędza. I to jest też ukłon w kierunku też pracodawców, żeby przemyśleli problem.
Czy pracownik, jeśli wyliczy sobie, że pracodawca zaoszczędził na nim te dwieście trzysta złotych,
I, mm, mm, Ale pan powiedział o branżach, w których to jest nadużywane. Proszę zobaczyć, ustawa o zamówieniach publicznych, kryteria ceny powodowała, że podwykonawcy mieli po cztery złote, po pięć złotych stawki godzinowe. Dlatego my teraz jak, jako drugi krok wprowadziliśmy do parlamentu ustawę stawki godzinowej. Ona też jest, zamyka się w minimalnej pensji, żeby pracownik nie był wykorzystywany, oszukiwany, żeby przynajmniej zarabiał minimalną pensję. Proszę zobaczyć na instytucje państwowe, instytucje publiczne, które właśnie zamawiały usługi o tych, o których mówił mój przedmówca, u firm, za taką cenę, która nie gwarantuje płacy minimalnej, czyli tutaj też jest łamanie prawa.
Jaki będzie efekt dla, jaki będzie efekt dla rynku pracy po wprowadzeniu tych umów, ozusowanych umów zlecenia?
Znaczy, po pierwsze, powiedzmy sobie,
Nie będzie tak źle, jak
Co to znaczy, nie będzie tak źle?
że stosowanie umów zleceń nie jest aż tak powszechne. To znaczy, to nie jest aż tak duży udział rynku.
Ale to są konkretni ludzie, konkretne przypadki.
E, to są konkretni ludzie.
Statystyka idzie tutaj jednak na drugi plan.
Dla nas kluczowe było, żeby tą zmianę wprowadzać stopniowo, czyli po pierwsze zmiany w ustawie zamówień publicznych, po drugie vacatio legis, które da szansę pracodawcom przystosować się w taki sposób, żeby nie musieli całego kosztu od razu przenosić na zleceniobiorcę.
A jaką część przerzucą pracodawcy, czyli państwo na pracownika?
Braliśmy pod uwagę różne scenariusze, łącznie z tymi trzydziestoma procentami. Im dłuższy będzie okres przystosowawczy, czyli vacatio legis, teraz udało się wynegocjować ten pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego, tym mniejsza część będzie przerzucana na pracownika.
Co to znaczy mniejsza część?
No tutaj można...
renegocjacja umów będzie partycypował zamawiający i wykonujący będzie partycypował w tych kosztach.
No dobra, ale to ja bym... Ale ja chciałabym zapytać pracodawcę, takiego młodego dwadzieścia trzy, który nas dzisiaj być może ogląda. Jaki, ile mniej on zarobi przez ozusowanie jego umowy?
On wcale nie musi mniej zarobić, naprawdę, jeśli pracodawca, ale no niekoniecznie, jeśli będzie renegocjacja umowy między pracodawcą, ja bronię pracodawców, bo to był kompromis zawarty, naprawdę, i to jest krok, idzie w dobrym kierunku.
No, pan, pan powiedział, że tak. Ale to może oddać. Pierwszy raz widzę, żeby związki broniły pracodawców.
Ci ludzie nie zdają sobie sprawy, że jak stracą pracę, to nie dostaną zasiłku dla bezrobotnych, bo ich y, składki nie są do minimalnej pensji ozusowane na Fundusz Pracy i Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. My mamy mnóstwo właśnie takich przykładów. Pani ma dwa przykłady takie, które się nie godzą z tym, z, z taką formą.
Większość było na forach. To nie jest tak, że akurat te wybrałam.
Natomiast, natomiast my mamy bardzo wiele przykładów, gdzie przychodzą do O P Z Z-u ludzie płacząc, że oni nie mogą wziąć zasiłku dla bezrobotnych, bo oni nie mieli ozusowania na minimalną płacę. Więc to też mnóstwo listów i, i próśb, żeby coś z tym fantem zrobić.
No dobrze. I w porządku. I to jest rzeczywiście pozytywny aspekt.
A poza tym wiek emerytalny, przepraszam, podniesienie wieku emerytalnego spowodowało i zasady naliczania naszych świadczeń, że tylko jest konto, prawda, i średnia do życia. Jak sobie nazbierają, nie nazbierają na tym koncie dwadzieścia pięć lat pracy, to nikt im nie wypłaci minimalnej emerytury.
Do tego zaraz, do tego zaraz przejdziemy.
To też jest problem.
Ile zostanie przerzucone na pracownika z tych kosztów?
To jest naprawdę trudne do oszacowania, ponieważ jeżeli mówimy o tych najniższych stawkach, które tutaj były przytoczone, czasami to są cztery pięć złotych, to tutaj trudno mówić, że pracodawcy mają szansę przerzucenia tego na zleceniobiorców, ponieważ stawki są tak niskie, że będzie ciężko znaleźć kogoś, kto zechce pracować za takie
Mhm. Tak, nawet trzy dwadzieścia mamy. Za
No ale pan powiedział, że
pieniądze.
pieniądze.
analizowali państwo różne scenariusze, jakąś część na pewno, im później, tym mniejszą. Więc pytam, jaką w tym scenariuszu najbardziej...
Nasze scenariusze dotyczyły przede wszystkim sytuacji przejścia do szarej strefy, czy rezygnacji z zatrudniania na umowę o pracę jako kompensacji dotyczącej
Ile pana zdaniem realnie pracownik będzie musiał ponieść kosztów, czyli o ile zmniejszy się jego pensja widełki? Czy to będzie trzydzieści procent, dwadzieścia procent czy dziesięć procent?
trzydzieści maksymalnie. W naszej ocenie im Jeżeli zostanie zachowany ten okres przystosowawczy, być może będzie to dziesięć, a może mniej procent.
Proszę.
Ale jeśli teraz zarabia osiemset złotych, prawda, a będzie zarabiał tysiąc siedemset pięćdziesiąt, to chyba te trzydzieści procent to jeszcze jest więcej niż teraz zarabia. Bo jeśli teraz ma za godzinę, tak, mhm, no,
Znaczy ta ustawa nie gwarantuje, że wzrośnie wynagrodzenie do tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu, natomiast wszystkie umowy zlecenia do tej wartości będą oskładkowane.
będą oskładkowane.
A chciałam Państwu, bo Pani wspomniała o emeryturze i to jest rzeczywiście ciekawy aspekt, bo tutaj też jeden z tych młodych ludzi poruszył taki problem. Ja nie chcę oddawać pieniędzy na N F Z, bo ja wolę się ubezpieczyć dobrowolnie, żeby mieć minimalne ubezpieczenie, ale zapłacić sobie prywatne. A z czego ja mam odkładać dodatkowo na emeryturę, jeśli teraz zabierze mi się z pensji, bo minimalna państwowa emerytura, nawet Waldemar Pawlak mówił, że w państwowe emerytury nie wierzy.
No, pani redaktor, wszystko zależy od tego, ile kto zarabia na tę umowę zlecenie, ale większość osób nie zarabia minimalnej pensji.
Oczywiście, to jest kluczowe.
Większość osób nie zarabia minimalnej pensji, więc nawet im do ubezpieczenia się w prywatnym funduszu to jest po prostu mrzonką.
Ale realnie zarabia więcej.
I, i, ale realnie zarabia dzisiaj więcej, a niech myśli o przyszłości.
A czy był inny pomysł alternatywny dla takiego rozwiązania i ozusowanie umów, tak żeby ten pracownik nie stracił?
Tak, żeby nie stracił, a jednocześnie, żeby wzmocnić system ubezpieczeń społecznych na tyle, żeby ci ludzie byli ubezpieczeni. Wie pani, to jest jednak takie głosy, jak słucham, e, pokazują, że osoby starają się nie widzieć pełnego obrazu. To znaczy my mamy w tej chwili ogromny deficyt w systemie ubezpieczeń społecznych i ci, którzy się na ten system nie składają, liczą na to, że w przyszłości będą mogli skorzystać z tego, a z kolei będzie to sfinansowane przez tych, którzy się składają. My musimy jakoś tą dziurę załatać.
Z kieszeni pracownika.
Staraliśmy się,
No niekoniecznie.
znaczy powiedzmy sobie uczciwie, jeżeli nie z kieszeni e, tych, którzy w tej chwili korzystają z nadmiernych zwolnień, no to z kieszeni tych, którzy z tych zwolnień nie korzystają.
Nie korzystają, czyli opodatkowują wszystkie swoje dochody.
To system, żeby był szczelny, musi być powszechny i to jest pierwszy krok w kierunku upowszechnienia, czyli uszczelnienia systemu ubezpieczeń społecznych, ale jednocześnie zrobiony w taki sposób, żeby konsekwencje społeczne były jak najmniejsze. I tutaj jesteśmy zadowoleni z tej zmiany, ponieważ udało nam się przekonać wszystkich, że po prostu musimy to robić stopniowo. Ja zwracam uwagę, że po pierwsze jest limit do płacy minimalnej, po drugie jest odpowiednio długie vacatio legis.
Tak.
Poprzednio proponowane było trzymiesięczne. To by była szokowa reakcja rynku, gdzie byłyby dwa tylko wyjścia. Albo masowe oskładkowanie, obciążenie składką osób e, zleceniobiorców, albo po prostu rezygnowanie z kontraktów.
Tak, to prawda. Czas jest tutaj potrzebny.
My być może mielibyśmy takie scenariusze, że nagle szpitale nie byłyby sprzątane, a urzędy państwowe chronione, więc e, to jest kompromis. Oczywiście każdemu, kto do tej pory płacił niższe składki, nie podoba się to, że będzie płacił wyższe, ale inni je płacą.
Może na emeryturze mu się spodoba. Bardzo Państwu dziękuję za tę dyskusję. Wiesława Taranowska, wiceprzewodnicząca O P Z Z i pan Grzegorz Baczewski, Konfederacja Lewiatan. Bardzo Państwu dziękuję za komentarz.
Dziękuję bardzo.
Proszę z nami zostać, to jest otwarcie dnia w T V N dwadzieścia cztery Biznes i Świat. Będą kolejne bardzo praktyczne dla Państwa informacje.